Cześć, witam w kolejnym odcinku w ten mroźny poranek, ale za to południe będzie bardzo ciepło, piętnaście stopni podobno dzisiaj. E, co chciałem powiedzieć? E, dzisiaj betonujemy tutaj e, płytę w garażu, będzie beton gładzony, a przy okazji chciałem Wam pokazać ostatni nasz projekt, co tutaj się dzieje. Widzicie w tle? Tutaj już cieśla stawia, stawia dom szkieletowy. Szkieletowy, ale po niemiecku, nie po amerykańsku. Trochę jest inny, trochę inna grubość drewna, bo kiedyś sam stawiałem, to wiem. Kiedyś sam stawiałem takie rzeczy w Grzybowie, koło, koło, brze-, koło, koło brzegu. I tam żeśmy mieli troszkę inne drewno. Tam było budownictwo szkieletowe, ale kanadyjskie. Tutaj Niemcy, jak to Niemcy, wszystko bardziej masywne. Zobaczcie sami, ale też jest płyta O S B. Też są takie kantówki, tylko oczywiście grubsze. Ciekawe właśnie jaki tu jest. My żeśmy chyba z czternastek tutaj w środek dawali, zaraz mierzę. osiemnaście, no. My chyba żeśmy czternastki tutaj dawali. I do tego była wełna i do tego był też styropian. Ale to było już bardzo dawno temu, muszę od razu powiedzieć. Więc może coś się zmieniło, może Niemcy całkiem inaczej to robią. A tutaj w środku też są gipskartony. Sufit jest... O, sufit jest z drewna. Taki, takie ładne drewno, zobaczcie. Tak jakby mm, pomalowane lekko takim mleczną farbą. To chyba już jest na gotowo i tak zostanie. Bo to wygląda na, naprawdę ładnie. Więc tutaj chyba nic już nikt nic nie będzie robił. Do tego jest jasne i widać strukturę drewna. Fajnie wygląda. Tutaj jest płyta i zielona, i normalna, biała. Płyta O S B już w środku jest. Jak będę miał chwilę więcej czasu, to obejdę ten dom dookoła, to wam więcej trochę jeszcze pokażę. Musimy się przygotować do betonowania. A tak dla przypomnienia wyglądać będzie garaż. Tutaj, gdzie pręty wystają, będą ściany betonowe, reszta też będzie postawiona z elementów drewnianych, szkieletowych. Tu dzisiaj betonujemy, pogoda jest piękna, ale do wygładzania betonu przyjeżdża inna firma. W naszym przypadku jakaś turecka firma się tym zajmuje. Robią to bardzo dobrze. A my raczej rzadko to robiliśmy, więc to by nam zeszło dużo czasu i na koniec może by nie wyszło tak, jak powinno wyjść. Trzeba zostawić taką pracę dla profesjonalistów. Zobaczcie, jak to wygląda. Całkiem fajnie. Solidnie przede wszystkim. Przejdziemy się jeszcze dookoła. Sam jeszcze nie obchodziłem. Z mojej własnej ciekawości także.
No ładny będzie to dom, trzeba przyznać. Ładne miejsce. Tu taras, pamiętacie, żeśmy układali te elki. O, tak to wygląda. No jeszcze daleko jest do wykończenia, ale już coś widać. Tutaj ma pan sam firmę budowlaną, właśnie jest cieślą. Zazwyczaj to oni tam dachy robią. Od czasu do czasu pewnie też stawiają takie domy. No i pewnie jak ma trochę czasu, to u siebie robi. Może popołudniami. Chociaż jak już zaczną, to najlepiej, żeby szybko to skończyli i przykryli dachem, żeby to im po prostu nie padało na, na, na te drewniane elementy, bo to wiadomo, woda niszczy drewno i to się nie da ukryć. Nie wiadomo, jakby była zaimpregnowane, to lepiej, jak jest już dachem przykryte. A w tym tygodniu jest ładna pogoda, może, może do weekendu zdążę, bo sobota, niedziela już ma padać, więc być może zasuwają od rana do wieczora, nie wiem, muszę pogadać z panem, bo jeszcze nie zamieniłem z nim słowa. Dźwig mają do dyspozycji. No fajne rozwiązanie, bo macie tutaj konkretną piwnicę, parter zabetonowany, oczywiście przez nas. Także wilgoć temu y, domowi nie grozi od, od dołu, bo wszystko stoi sobie najładnie wysoko na betonie. Trzeba było naprawdę coś spieprzyć, żeby tutaj gdzieś y, coś się wydarzyło. A od góry wygląda to tak, zobaczcie, teraz mam ładną pogodę, ładnie słońce nam podświetla. Też używają stempli skośnych. Dodatkowo, żeby ściana stała, żeby wiatr jej nie porwał, wczoraj wiało, więc wszystko może się wydarzyć. Nawet murowane ściany wiatr przewraca, a co dopiero z drewna, gdzie są dużo lżejsze. O, teraz tak, bo trochę pod światło. Pójdziemy w drugą stronę. No fajnie to wygląda. Lubię. Lubię drewno osobiście dużo bardziej niż tą pracę, którą teraz wykonuję. Bo z pierwszego zawodu jestem także stolarzem. I dlatego lubię czystą pracę. Drewno to czysta praca, przyjemniejsza. Dużo przyjemniejsza. W ogóle nie ma co porównywać.
A na budowę w Niemczech trafiłem dlatego, że po prostu nie trzeba było na początku, jak nie znałem dobrze języka, tylko trochę, to na budowę było, była możliwość pracy bez perfekcyjnego języka. I dlatego zostałem na tej cholernej budowie przy murowaniu i betonowaniu. Nie jestem murarzem, ani zbrojarzem, ani kim takim z zawodu, więc sami rozumiecie. I tak, pierwsze auto mam wylane, wygładzone. Tak wystarczy. Beton będzie gładzony maszyną, więc będzie idealnie gładki, ale to pierw musi przystygnąć. Co jest ważne, żeby dobrze zagęścić beton, żeby tutaj wszędzie nam nie było później pęcherzów, jak rozszalujemy powietrznych. Tutaj jest listwa, tak zwana Dreikantleiste, żeby tutaj ładnie nam narożnik wyszedł od razu, nie trzeba było go szlifować. No, wygląda dobrze. To jest fuga uszczelniająca, jakby ktoś nie wiedział. Ona jest pokryta taką warstwą klejącą, uszczelniającą, żeby woda się nie przedostawała pod ścianą, pod gotowym elementem ściany betonowej, tak zwanym cokołem. Kolejne auto już dojechało. Nie zostało nam wiele. Jak to już skończymy? Jak to już tutaj skończymy, jedziemy z powrotem na swoją nową budowę i tam będziemy układać sztyrodół na podpłytę fundamentową. Właśnie muszę zrobić nowy film o płycie fundamentowej. Szczerze mówiąc, chętnie bym się zamienił na taką pracę przy betonie czy murowaniu, na taką pracę przy drewnie. I tak beton mamy już do końca wylany, przez nas wygładzone. Teraz trzeba nawet kilka godzin przy tej pogodzie poczekać, żeby trochę związał i żeby można było go wygładzić tak jak należy. Z naszej strony to już na dzisiaj tyle. E, Przejeżdżamy teraz na inną budowę. Będziemy układać sztyrodół pod płytę fundamentową i zbroić. Także zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Wciśnij oczywiście dzwonek i łapka w górę, jeśli masz na to ochotę. A my widzimy się już wkrótce. Cześć.